Cześć, z tej strony Tomek z DMSales i dzisiaj opowiem Wam pewną historię, gdzie właśnie kilku moich znajomych handlowców mówi: Tomasz, jak pozyskiwać właściwych klientów w 2025 roku. No, te czasy, kiedy definiowało się segment, powiedzmy branżę, no, mogłyby, można powiedzieć, idą już do lamusa. Czemu? Bo dzisiaj klient, jeżeli chce się kontaktować z działem sprzedaży, to chce mieć kontekst konkretny, miejsce czy czas, gdzie faktycznie jest sens z taką osobą się kontaktować. I tutaj na pomoc takim właśnie kontekstom tego kontaktu przychodzi DMSales. Już Wam pokazuję dlaczego. Otóż jeżeli weźmiemy sobie jeden z naszych projektów, które tutaj wspólnie z naszym klientem realizujemy, który zajmuje się cyber security, Elite Pro, no, zaczęliśmy długo rozmawiać na temat tego, jak zdefiniować idealny profil klienta dla tej firmy. Zobaczcie, Elite Corp zajmuje się outsourcingiem i obsługą informatyczną firm. Zajmuje się audytami bezpieczeństwa, dostarcza między innymi zaawansowane testy, no i wdraża regulacje. I teraz owe regulacje stały się pierwszym kontekstem tak naprawdę kontaktów w kampanii prospectingowej. Zobaczcie, zdefiniowaliśmy sobie, kim jest na przykład firma, która musi dostosować swój system informatyczny do regulacji DORA. I nie będę wnikał już teraz, czym jest DORA, no w każdym bądź razie są to firmy finansowe, to są kantory między innymi, które muszą tak naprawdę definiować sobie, czy przygotować właśnie infrastrukturę do tego, żeby bezpiecznie realizować kampanię. I to jest pierwszy kontekst, którym możemy w prospectingu wykorzystać, czyli ten moment właśnie treści, jakim jest i regulacji dotyczącej właśnie usługi wdrożenia DORA i w ogóle wyjaśnienie tak naprawdę, czym jest to rozporządzenie, bo w kampanii, którą tutaj realizujemy, która jest zautomatyzowana i kompletna, zobaczcie, że osoby, które biorą udział, okazuje się, że nawet nie wiedzą o tym, czym jest do końca DORA, więc Elite idzie po raz pierwszy właśnie z taką wiadomością i wskazuje kłopoty, czy tudzież wymagania prawne, które te instytucje finansowe mają zrealizować. Oczywiście to nie jest jedyny kontekst czy sygnał, który możemy rozpatrywać. W DMSales znajdziecie więcej takich kontekstów właśnie zakupowych. To może być chociażby zmiana formy własności, wszelakiej maści zmiany, które system monitoruje i będzie Wam właśnie udostępniać te dane w zakładce potem zarządzaj w danym segmencie. To może być właśnie chociażby uzyskana pomoc publiczna, czy też jakaś opinia o firmie. Co więcej, jeżeli patrzymy sobie na opinie, to możemy oglądać opinie w Google, które są oceny w ogóle na wizytówce lub też ilości tych ocen na przykład. To może być zadłużenie. To także może być używana na przykład lokalizacja do poziomu aż funkcji budynku czy dzielnicy. Kiedy pojawia się określony budynek zeskanowany, możemy powiedzieć na przykład, jeżeli jesteśmy firmą fotowoltaiczną, że coś zużywa dużo prądu. To może być używana technologia na przykład na stronie internetowej, na przykład to może być WooCommerce, Przelewy 24, czyli system jakiejś płatności. Tych kontekstów może być wiele i właśnie to one definiują skuteczne pozyskanie klienta w 2025 roku. Dajcie znać, co o tym sądzicie i czy wykorzystujecie właśnie do pozyskiwania klientów rzeczone konteksty, które będą jednakowoż waszymi takimi wskaźnikami w dalszej już potem komunikacji, na które będziecie się mogli powoływać. Zapraszam do rozmowy w komentarzach. Do zobaczenia.